No dobra, siema. <clears throat> Myślę, że możemy śmiało
Nie może tak dalej być.
iść teraz do wina. O! Dwa, dwaj poszukiwacze, tak? No, czyli najpierw zamrożę tego, a później tego. Nie no, przy odrobinie szczęścia uda mi się ubić obu, zanim się odmrożą. A jak nie, to się mówi trudno. Hops. No dobra, ale lecimy, bo widzę, że tutaj jest perwilczek. Hops. A może od razu polecę do Xardasa? Skoro mam w miarę po drodze. Na razie jest wino. Farmer. Farmer mnie nie interesuje. Ips.
Hej, ty! Co nowego na farmie?
Już nie daję rady. Znienacka pojawili się tutaj ci goście w czarnych kapturach. Najpierw Vino miał z nimi bardzo długą rozmowę, a potem gdzieś go zabrali. Niedługo potem moja żona poważnie się rozchorowała. Większość czasu spędza w łóżku. Dosyć często jej się to zdarza. Chyba oszaleję.
Rozmawiałeś z tymi odzianymi na czarno mężczyznami?
Jasne, nie miałem zresztą wyboru. Chyba kogoś szukają.
Czemu nic nie zrobisz z tymi zakapturzonymi postaciami?
Bardzo bym chciał, ale się boję. Widziałem, jak spalili jednego człowieka żywcem. Tak, po prostu. Czemu miałbym ryzykować życie?
Czemu nie zabierzesz żony do uzdrawiacza?
Powinniśmy pójść do miasta i zobaczyć się z Watrasem, ale nie mogę się stąd ruszyć, dopóki to całe zamieszanie się nie skończy.
W czym miał im pomóc Vino?
Nie powiedzieli, po prostu go zabrali.
Dokąd go zaciągnęli?
Poszli przez to wzgórze.
A to ci świnie. Hmm. Ty widzę, że trz. Dobra, stary, spoko, zaraz ci go zwrócę. Twojego wina.
Tylko najpierw muszę się pozbyć tych dupków. Dobra. To... Hmm. No może by tak pogadać? Chociaż trzech poszukiwaczy naraz. No, może być z tym problem. Ale jak to mu się mówi, raz się żyje. Czterech? Ja pindole.
Przyszedłeś tu, by przeszkodzić nam w rytuale? Jego...
Czas pokaże.
No, teraz ci się dostanie.
Kuźwa, zabili go. Kuźwa, ty jakbym... No raczej widzę, że muszę jednak ich jak najszybciej zamrozić, tych trzech, i rzucić się na tamtego czwartego. No bo skoro tak postępuje, skoro wina zabili. Hm. Czyli też zabijają. Kuźwa. No to jak to zrobić, żeby przeżył? Hm. Przyszło mi coś do głowy. Wino, zwiewaj.
Przyszedłeś tu.
Poro... Porozwalaj.
Ach.
No i tym razem przeżył. I z tym, że ja oberwałem. Ale no liczy się fakt, że przeżył. Chociaż nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ale przeżył.
Wkrótce wszyscy będą naszymi sługami. Twoje magiczne sztuczki na nic się nie zdadzą.
Oj, Vino. Co, coś ty narobił. S M S. Super. Dobra, poczekajmy aż wstanie.
Nie jesteś sobą.
Moja głowa. Du-
Powinieneś udać się do klasztoru. Pyrogar.
tak uważasz?
No i czterysta punktów doświadczenia za Darmera. Jak gdyby nic. O, Lobart.
Hej! Vino już nie wróci.
I poziom, fuck yeah!
Prowadzili go do szaleństwa.
Na Innosa! Mam nadzieję, że ten koszmar wkrótce się skończy.
Uważaj na swoją fa...
Postaram się.
Skończy się, skończy. Niech no ja tylko natrafię na jeszcze jakiś.
Hej, ty! Czy w ciągu kilku ostatnich...
Po prostu idź, jeśli natkniesz się na faceta.
Czy mężczyźni...
Tak, krążą dookoła.
Jak twoje...
A tak jakby faktycznie cię to interes.
A co ty możesz wiedzieć o moich zmartwieniach?
Wy dostojni magowie z klasztoru chyba...
Uważaj, co mówisz, ko...
A potrafisz tylko gadać. Naj...
Nie przepracował.
Dzięki, stary. Twoja szczerość mnie dobija. Dobra, pójdziemy od razu do Xardasa, skoro mamy w miarę blisko, nie? No, dobra, już. Możemy lecieć. Znaczy się pobiec. Chociaż to jest taki bieg, że ja pindolę. Zobaczymy. <gasps> Wargi? Tak, ja chcę wargów. Wargi! Jej! I po wargach. Cium. Sium. Jeszcze jakieś wargi tutaj się kręcą. Wargi, orkowie. Byle co, byle by było trochę expa. Pomijam fakt, że mam dziewięćdziesiąt pięć punktów nauki, no ale potrzebuję doświadczenia. O. Hop, hop, hop. Xardas, jesteśmy. O co chodzi? Co to za zadyma, w której ja nie mogę brać udziału?
Hej, ty! Mag wody odkrył portal prowadzący do nieznanej dotąd części wyspy.
To ciekawe. Zgłoś się do mnie, gdy tylko znajdziesz cokolwiek, co może nam naprawdę pomóc. Może ukryto tam artefakt Beliara. Odszukaj go.
Co do niezbadanej...
Nie męcz mnie zbędnymi sz...
Wracam z Górniczej Doliny.
Najwyższy czas. Co tam widziałeś?
Miałeś rację. W dolinie stacjonuje potężna armia nieprzyjaciela. Orkowie oblegają zamek, a smoki pustoszą okoliczne tereny. Jeśli się nie mylę, wkrótce cała armia ruszy na Khorinis. Lester powiedział, że chcesz się ze mną widzieć. Co się tu do diabła działo pod moją nieobecność?
Nasz przeciwnik dowiedział się, kim jesteś naprawdę i że zamierzasz zdobyć oko Innosa. Zdał sobie sprawę z zagrożenia, więc postanowił wyjść z ukrycia i zaatakować otwarcie. Zabawa w chowanego już się skończyła. Jeszcze wczoraj nikt nie wiedział, z której strony nadejdzie cios. Dziś nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Zaatakowali mnie magowie w czarnych szatach.
Wróg ma wiele twarzy. Poszukiwacze to właśnie jedna z nich. Ale oni tylko przygotowują teren na przybycie prawdziwego przeciwnika. Zajęli już pozycje w strategicznych miejscach. Teraz czekają tylko na dogodną okazję, by zacisnąć pętlę sideł. Trzymaj się od nich z dala. To potężne magiczne istoty, które za wszelką cenę spróbują cię powstrzymać.
Znalazłem wreszcie dowód, którego domagał się Lord Hagen.
Co to za dowód?
Otrzymałem list od Garonda, dowódcy paladynów w Górniczej Dolinie. Prosi w nim o posiłki.
To powinno wystarczyć, by przekonać Hagena. Dobra robota.
Co mam teraz robić?
Zanieś Hagenowi list od Garonda. Z takim dowodem w ręku zostaniesz dopuszczony do oka Innosa. Potem udaj się do Pyrokara. To on da ci oko. Musisz koniecznie zabrać ten artefakt w bezpieczne miejsce. Idź już, zanim będzie za późno. Wróg też spróbuje zdobyć amulet dla siebie.
Mhm. Ech, Xardas, Xardas, czemu ty jesteś taki niecierpliwy, co? Wszystko w swoim czasie. Teraz ja przekazałem list Garonda, czy nie przekazałem? Magiczny list Pyrokara. Aha. Czyli domyślam się, że już jest. No ale spoko, dobra. Ósemka, ósemka. Do Xardasa tawerny. Podskoczymy od razu do Watrasa. Weźmiemy to lekarstwo dla Hildy. Hmm. No i tak właśnie myślę. Czy iść już spróbować po to oko, czy jeszcze nie iść? Preferowałbym opcję numer dwa. Czyli żeby nie iść, tylko udać się na chwilę.
Żona Lobarta, Hilda, zachorowała.
Co? Znowu? Ta biedna kobieta powinna bardziej na siebie uważać. Jeszcze jedna ciężka zima, a odejdzie z tego świata. Hmm, skoro
Spoko, stary, zaniosę. Tylko sto osiemdziesiąt na sto. Może już nie czuję zbytnio różnicy. Ale spoko. pięćdziesiąt siedem. Ostatnio coś mi tak zaczęło spowalniać.
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Ech, chyba najwyższy spra- czas sprawdzić pod tym. Mm, pod kątem wirusów. Ale mi się nie chce. No dobra, lecimy. Dobra, pójdę okrężną drogą. Miodzio. Hops.
Hej! Źle się czujesz?
Nie, nie najlepiej. Znowu mam tę okropną gorączkę. Powinnam pójść do uzdrawiacza, ale nawet na to jestem za słaba.
Czy mogę jakoś pomóc?
Byłoby wspaniale, gdybyś udał się do Vatrasa i przyniósł mi od niego moje lekarstwo. On będzie wiedział, co zrobić.
Wstawaj, wstawaj.
Przyniosłem twoje lekarstwo.
Naprawdę, gdyby wszyscy byli tacy uczynni jak ty, strasznie ci dziękuję. Mam nadzieję, że tych kilka monet wystarczy.
Wystarczy, wystarczy.
Hej, ty! Jak się czujesz?
Dziękuję. Dzięki tobie wracam do zdrowia.
No, skoro się czujesz lepiej, to ja już mogę lecieć, lecieć. Zaraz. Najpierw podlecę poszukać tej jaskini.
Hm. Gdzie były moje znajome wampiry? Bo nie... Zaraz. Ork, ork, jest. Posąg orka. Tak, dobra, to na pewno nie tam. Coś tak czuję, to chyba było koło tych. Mm. <laughs> No. U stóp latarni morskiej. Więc zaraz tam się zobaczymy. Tylko podbiegnę do Miki. Mika. No dobra, już wróciłem. I możemy lecieć zobaczyć, czy to chodzi o tą jaskinię. Chociaż czy tam był ork? Znaczy się posąg orka? Ty, panie poszukiwacz. Czemu ty się tutaj skitrałeś, co? Przecież wiesz, że ja cię nie lubię. Chociaż nie, lubię cię. A to tylko dlatego, że dajesz mi łatwego expa. A co tutaj było? Strzała? Tak, mamy dwie strzały. Tu? Tak, to tutaj. Hm, chociaż i tak coś czuję, że skopałem sposób wyleczenia się, oddając ten szpon Beliara. Ale spoko. I zniewolić ludzkość. Jest! Xardas! Hurra! Kto? Xardas! Ty, Xardas. Drogi ci się nie pomyliły?
Chwila!
Chwila!
Zaraz oni w końcu padli? Czy nie padli? O! Padli. No i odzyskaliśmy szpon Beliara. Tym oto sposobem! Fuck yeah! No to co? Możemy iść do Xardasa. Tylko zaraz, czy teraz nie będzie dwóch Xardasów? <laughs> Nie no, ja mam nadzieję, że nie, bo to będzie tak trochę śmieszne.
Wypijesz to?
No, to połóż. <laughs> Eee, to spoko, nic nie skopałem. I przy odrobinie szczęścia bardzo możliwe, iż będę mógł się wyleczyć z wampiryzmu. To może od razu podskoczę do Xardasa? Ej, gdzie to jest, gdzie to jest? Hm, chociaż z drugiej strony znowu mam dylemat. Zaktywować czy oddać w zamian za doświadczenie? Chyba oddam. Nie no, bo skoro już i tak mam dość dobrą broń, a z tego co kojarzę, to szpon Beliara zbyt mocny nie jest. I do tego bym musiał dwadzieścia poziomów zdobyć, a to jest niemożliwe. No przynajmniej dla mnie.
Hej, ty! Przeszukałem nieznaną część wyspy.
Z jakim rezultatem?
Wszystko wydaje się obracać wokół potężnego artefaktu znanego jako szpon Beliara.
Szpon Beliara? Gdzie on jest? Masz go przy sobie?
Owszem.
To bardzo ciekawe. Ta broń może się nam bardzo przydać. Jest jednak niezwykle niebezpieczna. Zachowaj ostrożność i pod żadnym pozorem jej nie zgub.
Spoko. Pozwolę, że skorzystam ze stołu alchemicznego. Dobra, daj mi, muszę sobie trochę miksturek siły stworzyć. Plus trzy siły, a osobiście ile daje? Jeden. No dobra, przydałyby mi się jeszcze dwa szczawie królewskie. Tego nie mam skąd ich wziąć. Hm, sto trzydzieści siły, a ja potrzebuję do pancerza jeszcze dziesięciu szczawi, żeby móc używać. No, zresztą smoczych korzeni mi braknie. No, więc to jest taka mała lipka, nie? Mam nie zgubić? Dobra, nie zgubię, ale nic nie mówiłeś o oddawaniu. No okej, to co ja, gdzie ja bym chciał teraz podlecieć? <laughs> Zaraz, najbliżej będę miał... No właśnie, skąd? <gasps> Przyzwanie war... warga. O, mogę trzy wargi przyzwać. Jak fajnie. A no tak. Domyślam się, że wymagało wiele, wiele więcej many, tak samo jak przyzwanie smoka. <laughs> Zaraz teleportacja. Teoretycznie najbliżej będę miał z klasztoru. O, Milten. Co ty tu robisz?
Jakim cudem udało ci się tak szybko dostać do klasztoru?
Głupie pytanie. Prześlizgnąłem się przez przełęcz i udałem się wprost do klasztoru. Ominięcie niektórych z pilnujących przełęczy bestii nie było proste, ale koniec końców poszło mi łatwiej niż się spodziewałem.
Możesz mi coś powiedzieć o tych zakapturzonych postaciach?
Niestety nie, ale mam co do nich bardzo złe przeczucia. Lepiej nie wchodź im w drogę.
Wiesz może, gdzie są pozostali?
Gorn całkiem nieźle zniósł pobyt w więzieniu Garonda. W każdym razie zamierzał zajrzeć do Lee i dowiedzieć się, co słychać na farmie. Jak go znam, odbija sobie teraz z nawiązką długie dni postu w więzieniu. Założę się, że nieźle już spustoszył spiżarnię najemników. Diego mamrotał coś o wyrównaniu rachunków, ale nie wiem, o co mu chodziło. Podejrzewam, że wrócił do miasta. Znasz go przecież. Zawsze szuka okazji do zarobku.
No właśnie. Więc wiecie co? W tym odcinku to ja myślę, że będzie tyle. A w następnym zobaczymy się...
Nic o tym nie wiem.
Hm. Nie no, bo ja teraz chcę podskoczyć do Jarkendaru, oddać szpon
Hej!
i... No i co? No chcę oddać ten szpon cały i się nauczyć kręgów.
Chcę zgłębiać czwarty.
Bowiem.
No dobra, więc w tym odcinku to tyle. No i widzimy się, jak wrócę z Jarkendaru. Więc trzymajcie się, cześć.